Dużych silników właśnie. Mała kolotki była do, do, do silników tych, które ja tutaj mam, a duże kolotki były do tych jeden sześć, jeden osiem, dwa litry, to co pan wspomniał, to już to była duża kolotki. Trudno zdobywalne są te skrzynie biegów, bo one w sporcie były zniszczone, skatowane, a potem już po tym sporcie naszym samochodowym, rajdowym, fiatowskim, one przeszły do rallycrossów, do Toyot, do, do różnych samochodów, były długo, długo używane. I u mnie największym takim problemem i wyzwaniem, żeby zbudować samochód właśnie moich marzeń, była skrzynia biegów.
No one chyba są dostępne w dalszym ciągu jako nowe elementy wszystkie naprodukowane razem z, z dyferencjałami tak samo.
Dyferencjały wiem, że chłopcy zamówili gdzieś we Włoszech, przyszły, cena kosmiczna była, a o skrzyniach biegów nie słyszałem, powiem szczerze. I stąd na rynku wtórnym, jeżeli taka skrzynia biegów się pojawi, rzeczywiście są to spore koszty. I skrzynie wtedy takie, jeżeli się kupi nawet, to są właściwie do roboty. Ja większość tych kół zębatych dorabiam w Tczewie, w fabryce skrzyni biegów, bo to musi być dobry materiał i tam wszystko wysyłam, tam są ludzie, którzy mają dobre maszyny, mają pojęcie o materiałach i tam wszystko dorabiałem. Dobra, może coś o tym drugim samochodzie powiemy, czy nie? Czy nie chcemy? Czy możemy go pokazać ewentualnie? Bo w tej chwili też kończę projekt takiego drugiego samochodu, który znacznie dłużej budowałem. Jest to Ford A z trzydziestego roku. Został zbudowany od podstaw, ale do takiej mojej pracy, pracy jako pracy, to jest ponad siedem lat w tym samochodzie. Samochód niestety, o czym ja nie wiedziałem, jest samochodem drewnianym. Zawsze mi się wydawało, że samochody są metalowe, ale dopiero okazało się tu przy tym samochodzie, że samochody są drewniane, obite troszeczkę blachą. Stąd też taka długa, mozolna praca, bo drewno w tym samochodzie było robione ponad rok czasu. Jakieś półprodukty dorabiałem na mieście, a potem reszta będzie pasowana już na samochodzie, czyli heblowana, docinana. Stąd taki może duży stopień tej, tej trudności. Teraz będą tam zdjęcia tego drewnianego wnętrza.
Ile lat musi mieć takie drewno, żeby było w samochodzie?
Drewna specjalnie sezonują, ale musi to być drewno albo bukowe, albo dębowe. To, to jest jeszcze tam jeden samochód. Drewno musi albo bukowe, albo dębowe z racji sztywności tego drewna. Ja jak skręcałem ten samochód, to pewne partie drewna były tak twarde, że trudno było wkręt wkręcić drewniany, w to, w to drewniane to poszycie. Bo tak było zwarte to, to, to drewno, tak było lite. I drewno musi być bukowe i dębowe, niestety tylko te dwa gatunki drewna. Chyba że nie chcecie Państwo o starych samochodach, to możemy jeszcze do, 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 do Fiata wrócić. No. To nie, nie, nie ma, nie ma problemu. Tutaj jako ciekawostkę chciałem tego Forda, bo, bo to naprawdę jest ogrom, ogrom pracy i to w tej chwili samochód jest skończony, także za moment też myślę, że może coś będzie do pokazania.
Tego Forda pan znalazł
Nie, Ford jest ściągnięty z Ameryki i ja szukałem specjalnie samochodu, który byłby w złym stanie, czyli do roboty, ale żeby nigdy nie był przez nikogo już odnawiany, robiony, czy żeby samochód był jakby w największym oryginale. I znalazłem taki samochód w Ameryce i z Ameryki go ściągnąłem do Polski. O, tutaj widać właśnie to drewno całe. I, i dopiero go tutaj właśnie zacząłem robić. Chciałem samochód, żeby był... I wypadło na Forda zupełnie przypadkowo, bo ja nie szukałem Forda, szukałem starego samochodu. A wypadło przypadkowo na Forda, no i tak przy Fordzie zostałem. Jest to kawał dużego, ładnego samochodu. I niestety zagłębie takich samochodów nieskundlonych, nie, nie po jakichś połatanych, to jest Ameryka. No. Bo u nas samochody są niestety poprzerabiane, jeździły do ostatniej chwili, także większość elementów mają nieoryginalnych i są to samochody trudne bardzo do odbudowy, trudne do, do, do zrobienia. A Ford był w pełni oryginalny, także pewne elementy dało się skopiować, odtworzyć i dlatego tego Forda wziąłem.
Chyba większe spełnienie marzeń, prawda? Za dwadzieścia dzieciństwa, bo lubi pan stare filmy może amerykańskie.
Hmm. Nie, to nie, nie na zasadzie filmów. Ja jak tak wspomniałem, dwadzieścia pięć lat miałem historię ze sportem samochodowym. Przyszedł jakiś taki moment, że trzeba było z tym sportem zerwać, bo, bo już przyszły i lata, i jakieś inne obowiązki i została pustka, został garaż i troszeczkę wolnego czasu. I postanowiłem realizować swoje inne pasje, które kiedyś, kiedyś też mnie pociągały, ale nie było na to czasu i pieniędzy, no bo albo sport, albo, albo odbudowa starych samochodów. No i skończył się sport, powróciłem do swojego marzenia z kiedyś tam i kupiłem stary samochód, żeby odbudowywać go, żeby jakby swoją pasję realizować. Nie na zasadzie takiej, że rodzice moi mieli, czy chciałem jakiś... Nie, nie, po prostu chciałem stary samochód, wypadło na Forda, to został zbudowany Ford.
To jest jakiś wyjątkowy egzemplarz?
Tak, bo to jest taki tak zwany taki Ford Door Three Windows, to jest taki, byśmy powiedzieli teraz, no taka wersja Deluxe. Dwa koła w błotnikach, wielki kufer z tyłu, roletki w okienkach, no duży, czterodrzwiowy. Taki byśmy powiedzieli, no lepszy.
Tylko
Tak, tak, bo każdy Forda kojarzy, mówi, no co to Ford T? Ja mówię, no nie T, to jest A. A, to były Fordy A? Ja mówię, no były Fordy A. No nie, no T były, nie, no A były też. Także mało osób zna, bo każdy myśli tylko Ford T, a to jest jednak jeszcze inne były też warianty Fordów.
Jaki silnik w nim siedzi?
trzy dwa litra, pięćdziesiąt dwa konie. To jest dolnozaworowy, chłodzony wodą, hamulce mechaniczne. Taki bardzo prosty właśnie samochód, fajny, prosty. No. Ile to? No ponad tonę, nie wiem dokładnie ile, nigdy nie, nie, nie ważyłem, a waży z tysiąc dwieście kilo na pewno. Także dosyć jest taki...
Były szprychowe koła, jak pan mówił?
To nie są szprychy, to są spawane, to tak wygląda jak szprycha, to są spawane koła, te szprychy są spawywane, to nie są naciągane, centrowane koła szprychami, tylko to są takie jak zespawane. Było to do roboty, ale ja nie robiłem nic, nie, nie, nie centrowałem tych kół. One były takie zachowane, wypiaskowane, polakierowane i bez żadnych tam już ingerencji. Bo to nie, nie są szprychy tak jak w niektórych tych autach tuningowych, czy tam starych, rzeczywiście starych, to szprycha i trzeba centrować koło.